Witam serdecznie. <laughs> Z raju. <laughs> Słuchajcie, w Cebu jesteśmy. Wyjechaliśmy z Moalboal i zmierzamy w jedno miejsce, jeszcze nie powiem gdzie. Na razie idziemy zjeść. Zatrzymaliśmy się w sumie tutaj na jedną noc w tym hotelu. Noc tutaj kosztuje 1500 peso, jakbyście kiedyś chcieli się zatrzymać. Danika, this way. Musimy znaleźć coś do jedzenia, bo tutaj w tym hotelu w zasadzie nie ma nic. No nie ma żadnego wyboru. Puszki, jakieś konserwy sprzedają w restauracji.
Cześć.
<laughs> Tutaj coś mają, ale nie wiem, co to jest. My musimy sobie jakieś śniadanko zjeść. A tu jakieś wszystko na głębokim oleju. It's okay for you? It's okay for you? Or you want to go somewhere else?
I want to go home.
Okej, Danika nie chce tam jeść, bo nie lubi, generalnie wieprzowiny nie je Danika. No, idziemy coś. A poza tym takie ciężkie jedzenie na głębokim oleju. Z rana to nie wiem, czy dobry pomysł. My musimy sobie po prostu śniadanko, jajeczka. <laughs> A kuja nas tutaj woła, że tam jest jakaś karenderia. A salamat. Thank you. No i jest normalne jedzenie. No właśnie musimy coś delikatnego sobie przekąsić. To jest w ogóle surowa ryba. Eggs, here you go. Okay, yeah, you will be in the YouTube. Yeah. <laughs> To sobie wezmę jajeczka, ryż oczywiście, standard. Co to jest? A, wątróbka.
One egg.
Tulo.
Tulo. Ama ko na Bisaya ha.
Gamay ra.
Gamay ra. Okay ra na.
Nie.
Unsa pa?
Ja kupiłem u jednej pani tutaj, a Danika u drugiej. I mają osobne stoliki, nie? I Danika usiadła sobie tutaj, a ja sobie usiadłem tam. Danika wątróbka, ryż. Ja jajek sobie nawaliłem i też wątróbkę. No lepsze to niż kurczak na głębokim oleju. <laughs> Trzeba się spakować i ruszamy w drogę, także do zobaczenia za chwilę. Słuchajcie, chciałem bardzo powitać nowych patronów na Patronite. To jest Tomasz Pietrzyk i Krzysztof Cyckiewicz. Dziękuję wam bardzo za wsparcie. Piona.
Dziękuję.
Jeszcze musimy chwilę poczekać, bo telefon zapomniałem naładować i się ładuje, a potrzebujemy telefon. Tam na miejsce, jak zajedziemy. Gdzie jedziemy? Tajemnica. Zobaczycie, jak zajedziemy na miejsce. Ale mogę powiedzieć, że jest bardzo piękna wyspa.
Podobno piękna. Zobaczymy, sprawdzimy. Pojeździmy, pozwiedzamy, zobaczymy, czy jest tak pięknie, jak mówią.
Oo.
O! O, o znaczy tak po filipińsku. To jest jeszcze fajne, bo jak się na przykład zapytasz Filipinki o coś i ona na przykład powie, że tak, to ona na przykład często nawet nie powie nic, na przykład nie powie ci o, o, te ich filipińskie, tylko ci zrobi tak, o. To znaczy tak. <laughs> Także czasem to jest wesoło, bo wie, ktoś, kto nie zna tych ich zwyczajów, tych ich takich tutejszych dziwnych rzeczy, które oni robią, to może być strasznie sfrustrowany, bo wiesz, zadajesz pytanie swojej partnerce o coś, a ona, wiesz, to pomyśli, że ci ignoruje. <laughs> Ale to nie jest, ona ci nie ignoruje, ona ci powiedziała tak. Uderzamy do Hagnaja. To jest na północy Cebu. I tam będziemy się chcieli przedostać na fajną wyspę, <laughs> o której wam wcześniej wspominałem. Także mamy 3-4 godziny drogi teraz. Autobusem, deszcz. Będziemy mieli trochę nudno tu, ale co poradzisz. A najlepsze jest to, żeśmy zostali na noc w Cebu, bo się baliśmy, że nie zdążymy po prostu na prom tam, jak dojedziemy do Hagnai. Bo ostatni prom mamy o godzinie 4. No i też późno dzisiaj wstaliśmy. Jakoś tak się powoli ogarnialiśmy, wyjeżdżamy, jest godzina 12:30 teraz. I prawdopodobnie nie zdążymy na łódkę, to zobaczymy, no. <laughs> Będziemy się starali, ale wszystko zależy od pana drivera tutaj. Słuchajcie, jesteśmy w Hagnaya Port. Bus nam uciekł, wyszliśmy sobie kupić bilety. <laughs> Bus nam pojechał, ale mamy bus, złapaliśmy. Nie wiem, teraz nasze bagaże są tam. My chyba idziemy na łódkę. Nikt nam nic nie mówi, nie wiem, o co chodzi. Dawaj, Danusia. Już myślałem, że nam bagaże odjechały i nie ma. A to jest ta nasza łódka. Prom znaczy się. Już pewnie teraz się domyślacie, gdzie jedziemy. Okej.
Okej. Pogoda dzisiaj taka słaba jest. Nie wiem to co to tam jest. To wygląda jak jakieś domki na wodzie. To pewnie dla fishermanów. Dla tych rybaków znaczy się. I tutaj barki jakieś stare. Mają ciasteczka, kawę. Okiera? 30 peso kawa. To jest tak źle. Drogo trochę. Przyjechaliśmy tutaj 3,5 godziny. I po drodze się dowiedzieliśmy, że ten autobus, którym jedziemy, w zasadzie jedzie do Bantayan. Takie trochę była niespodzianka dla nas, bo ja czytałem sporo na temat, jak tutaj dojechać do Bantayan, bo tam właśnie jedziemy, to koniec niespodzianki. I wszyscy mówią Hagnaja i tam przesiadka w prom i promem do Bantayan. Się okazało, że tak nie jest, że ten autobus <laughs> jedzie do Bantayan, także tak to wygląda. Za bilet zapłaciliśmy 260 peso za osobę do Hagnaja. 384 za osobę prom do Bantayan. No jedziemy na Bantayan, zobaczymy, co tam się dzieje. <laughs> Tam w ogóle słyszałem, że mamy Polaka na Bantayan. Poczekaj, jak on się nazywa? Grochu. Grochu. Ale nie wiem, jak się z nim skontaktować, nie wiem. Postaramy się go znaleźć. No, także mamy tam Polaka długo już żyjącego na wyspie Bantayan. Tu chłopaki sobie gotują, popatrzcie się.
Because this birthday
A, birthday. Salamat. No water, no water.
Second boy.
Happy birthday, boy.
Yeah, thank you, sir. Thank you, sir.
Odkąd wszedłem na tą łódkę, to już dwa razy mi dali szoty. Słuchajcie, no Filipińczycy są tacy gościnni. <clears throat> Tak jak kiedyś wspominałem w którymś tam filmie, że po prostu jak widzą foreignera, chcą się napić, pogadać, posiedzieć, miło czas spędzić, także <laughs> Filipiny. A my już prawie dojeżdżamy do wyspy. Oni pracują tutaj. Także tak wygląda praca na Filipinach. <laughs> Na promie. Wariaci. <laughs> 18:30 zajechaliśmy do Bantayan. Zrzuciliśmy już nasze torby w pokoju, przyszliśmy coś zjeść. Danika do. Tu zaraz mamy band, fajnie nam gra.
No. No i jedzenie. Troszeczkę inaczej tu serwują niż w innych karenderiach. A to są suszone ryby. Na pierwszy rzut oka wygląda całkiem nieźle. Poza tym, że mamy tutaj rzekę. Okej, kraby, patrzcie. Squid 250. Danika poszła zamówić halo halo. Snaki jakieś znowu. <laughs> Rany Jolek. Jak lata, nie wie, co ma wziąć. Powiem wam, że Bantayan bardzo malutka wysepka, ale jest tu kilka rzeczy, które po prostu chcieliśmy zobaczyć, dlatego tu jesteśmy. Mówią, że bardzo piękne miejsce, więc zobaczymy, sprawdzimy, czy to jest prawda. A teraz się próbuję przebić do Daniki. <laughs> O, ale tu jest. Patrz. Okiera? Which one is halo halo? A, to. Dobra. Taki deserek wziął. Tutaj też mają jakieś jedzonko. Kokosem palą. It's okay, mom. Tomorrow. I already order. Wow, nice fish. What is this?
Scallop. Scallop meat.
Okay. And squid. Kraby. <laughs> Okay. Shy, shy type? I catch you anyway. <laughs> Idziemy po orzeszki. You can take maybe big one.
What? City?
Take big one, eh?
Jedzonko, desery, jedziemy. Jesteśmy już w pokoju, pokażę wam, gdzie mieszkamy. <laughs> Tutaj mamy klimę, nasze łóżeczko, telewizor, Danika. <laughs> Oczywiście. <laughs> Oczywiście znowu je. Tak. Pokażę wam tu. No łazienka taka, no malutki mamy ten pokoik. Ostatnio, o Boże, światło jakieś. Mamy ciepłą wodę, toaletę, więc jest okej. No, także szału nie ma. Za ten pokoik zapłaciliśmy 1400 peso za noc. Uważam, że to jest za dużo. Z tego względu, że widzieliście nasze pokoje wcześniej, gdzie mieszkaliśmy. Ostatni, w którym mieszkaliśmy, płaciliśmy 600 peso i był 4 razy większy. I ładniejszy. I <laughs> to jest właśnie, słuchajcie, problem tych małych wysp. Kiedyś z kumplem poruszałem ten temat i wam w sumie też powiem. Ci właściciele tych resortów na tych malutkich wyspach to się zachowują jakby ta wyspa to była jedna, jedyna wyspa, na którą przyjeżdżają turyści i nie jeżdżą nigdzie więcej. Po prostu ceny czasem takie dają zaporowe, że to się nie w głowie nie mieści. Wyobraźcie sobie, że ja tutaj troszkę popatrzyłem na necie. Bantayan, jeszcze inne wyspy patrzyłem, to w niektórych miejscach to nawet można za 1500 peso na dobę można wynająć taki szałas w lesie. No po prostu się w głowie nie mieści, no co oni sobie wyobrażają z tymi cenami. No ale tak jest, no i co jeden może zrobić, to po prostu przyjechać tu, zabukować sobie na jedną noc, tak jak my żeśmy zabukowali i będziemy sobie coś szukali może jutro. Znaczy może na pewno. Albo po prostu się dogadamy z właścicielką, żeby nam obniżyło cenę, no bo ten pokój w porównaniu do tych, co byliśmy wcześniej, no nie jest wart 1400 peso. No nie oszukujmy się. Jeżeli chodzi o Tajlandię na przykład, to jest dużo taniej. Macie większy, super lepszy standard za takie same albo mniejsze pieniądze. Ja myślę, że mniejsze pieniądze, no po prostu nie wiem, dlaczego Filipińczycy szarżują tyle pieniędzy za pokoje, słuchajcie. Patrzyłem trochę tutaj na jakieś takie fajniejsze miejsca, gdzie mogliśmy się zatrzymać. No to ceny startują tak od 2,5-3 tysiące peso w górę. No jest to trochę dużo pieniędzy jak za jedną noc. To tyle na dzisiaj. Dziękuję, że oglądaliście. Tak, więc my będziemy teraz zwiedzać Bantayan. <laughs> Welcome to Bantayan. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam. Bye bye.
Bye bye.
<laughs>